Ustawa o rodzinnych ogrodach działkowych jest niezgodna z konstytucją. Orzekł tak w środę jedenastego lipca Trybunał Konstytucyjny. Sędziowie uznali, że przepisy zawarte w ustawie naruszają między innymi wolność obywateli do zrzeszania się oraz ich równość wobec państwa. Trybunał, rozpatrując ustawę w pełnym składzie, nie zakwestionował jej w całości, jak w pierwszej kolejności chciał tego wnioskodawca, były pierwszy prezes Sądu Najwyższego Lech Gardocki, jednak uznał, że dwadzieścia cztery przepisy zawarte w niej są niezgodne z konstytucją. Trybunał zakwestionował między innymi przepisy określające monopolistyczną pozycję Polskiego Związku Działkowców. Niekonstytucyjny jest między innymi artykuł dwudziesty piąty ustawy, który mówi, że Polski Związek Działkowców jest ogólnopolską, samodzielną i samorządną organizacją społeczną powołaną do reprezentowania i obrony praw i interesów swych członków wynikających z użytkowania działek w rodzinnych ogrodach działkowych. Niezgodne z konstytucją jest również to, że Polski Związek Działkowców podlega tylko przepisom ustawy, a nie podlega kontroli żadnej instytucji, a także to, że Polski Związek Działkowców posiada monopol w kwestii zrzeszania się działkowców. Niekonstytucyjny jest również przepis o tym, kto może być członkiem Polskiego Związku Działkowców, jak również artykuł trzydziesty piąty ustawy, z którego wynika, że związek może prowadzić działalność gospodarczą mającą na celu realizację jego zadań określonych w statucie, a dochód ten nie może być przeznaczony do podziału między jego członków. Polski Związek Działkowców obecnie liczy około miliona członków, jednak z racji tego, że z działek korzystają całe rodziny, władze związku wyliczają, że może być to prawie cztery miliony Polaków. Sami działkowcy obecną sytuacją są lekko zaniepokojeni i z niepewnością patrzą w przyszłość. Obecnie Świdnicki Oddział Polskiego Związku Działkowców rozprowadza wśród swoich członków takie oto ulotki, w których namawia do walki o swoje prawa oraz wylicza zagrożenia, jakie wiążą się ze zmianami w ustawie. Tereny obecnie przeznaczone na działki są smakowitym kąskiem dla gmin i inwestorów, ponieważ często zajmują one tereny w centrach miast. Decyzją sędziów Sejm powinien przygotować nową ustawę o ogrodach działkowych, tym razem zgodną z konstytucją. Ma na to osiemnaście miesięcy.